Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Nadszedł ten wielki, wspaniały dzień, tak? Ręce do góry, cała sala się buja, tak? Wydali Minta i nie walą w wiadomo co. Jest Mint 20, Mint oczywiście zainstalowany jest na prawdziwym sprzęcie, żywym sprzęcie. No, na maszynie wirtualnej nie miałoby to, myślę, większego sensu, tak? Ponieważ jest tam dużo optymalizacji, sporo rzeczy jest powprowadzanych, bardzo ciekawych. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze przy tym materiale bawić. Od razu mówię, tutaj na górze macie o NDI. A dlaczego NDI wspominam? No bo to nagrywam dzięki między innymi technologii NDI. Czyli na dwóch komputerkach. Jeden nagrywa, na drugim sobie Mint stoi, go transmituje, tak? Jak chcecie o NDI, tak jak mówiłem, na górze się możecie tutaj zapoznać z tym. To co? Nie owijając więcej w bawełnę i tak dalej, i tak dalej, chociaż bawełna podobno bardzo fajna jest. To zaczynamy zabawę z naszym Mintem, tak? Proszę bardzo, jesteśmy na naszym komputerku, pięknym sprzęcie, tak? Po pierwsze, zobaczmy sobie na stronkę internetową. Jak wiadomo, Mint jest wydawany w paru wersjach. Jest wersja XFCE, jest wersja Mate i wersja Cinnamon, tak? Ja sprawdzam oczywiście standardowo wersję Cinnamon. Myślę, że jest to wersja podstawowa i dlatego większość ludzi ją wybiera przede wszystkim, tak? Przede wszystkim. Teraz tak, co mamy nowego w ogóle w tym naszym kochanym Mincie? Jest sporo rzeczy. Po pierwsze, następny filmik tu na górze macie Warpinator, o którym już mówiłem, co to jest. To jest program do współdzielenia plików w sieci lokalnej. Bardzo fajny, więc nie będziemy go długo omawiać. Druga rzecz, której wam niestety nie pokażę, ponieważ nie mam laptopa z Nvidią. Intel NVIDIA, jest wprowadzona bardzo dobra obsługa Optimusa tak zwanego, tak? Czyli możecie sobie przełączać, wybierać bez problemu najmniejszego, która karta ma być w użyciu, tak? NVIDIA Optimus, naprawdę polecam sobie coś takiego, zobaczyć, jak ktoś ma, spróbować tego Minta, można go uruchomić bez problemu z USB, nie trzeba go instalować w ogóle, tak? Więc naprawdę jest super. Trzecia rzecz, Tray. No tutaj jest troszeczkę rzeczy pozmienianych teoretycznie. Ja ich nie widzę, bo Minta długo, w ogóle rzadko używam, tak? Praktycznie coś to maszynkę wirtualną na szybkości. Ale myślę, że wiele osób sobie tutaj zobaczy, że jakieś zmiany się tutaj pojawiają. Cinnamon 4.6 zaktualizowany. Tu jest poprawiono bardzo mocno podobna optymalizacja, jeżeli chodzi o zachowanie. To jest Nautilus, czy jak się nazywa ten menedżer? No menedżer aplików w tym, sorry, ja jestem z innego systemu, tak? W każdym razie nie ma już spowolnienia a propos, jeżeli chodzi powiedzmy o wyświetlanie tysięcy miniaturek, to podobno jest jakoś poprawione, jest bajka. To samo jest poprawiony temat mocno, jeżeli chodzi o obsługę ekranów wysokiej rozdzielczości, tak zwanych HDPI między innymi, czyli macie skalowanie ułamkowe, możecie sobie je tutaj włączyć. Uda mi się to włączyć? No mi się akurat nie uda tego włączyć.
Chyba że mogę sobie włączyć to tak, dobra, proszę. Włączymy 100%, 125, 150, 170. Dajmy sobie na 125, coś się zepsuje, podzieje się coś, czy nic się nie dzieje? Mam nadzieję, że się nic nie zepsuje za bardzo tutaj. Zobaczymy zaraz, co z tego wszystkiego będzie. Wam się chyba nic nie zmieniło, poza tym, że się właśnie widzę wysypał nagrywanie, tak? Nagrywanie nam się wysypało troszeczkę. Ale już wracamy, że to powiem, do normalności. Dobra, czyli u was tego nie pokażę niestety. Skaluje się, działa, w każdym razie skaluje, jest jak najbardziej w porządku, tak? Duplikowanie ekranów, bla bla bla, tu możecie jeszcze dodatkowe ustawienia, więc naprawdę jest jak najbardziej w porządeczku, tak? Co mamy tutaj dalej? Tu jest opisane całe HDPI, XApsy jest poprawione, dodatkowo GDebi również podobno wygląda trochę lepiej. No działa, bo sprawdzałem, działa, jest w porządku jak najbardziej. Z rzeczy, które się stały, bardzo mocno się podziały, mianowicie całkowite usunięcie sklepu Snap. Zaczęła się, można powiedzieć, mała wojna między Mintem a między deweloperami Minta a Canonicalem ogólnie Ubuntu. O co poszło? O snapy. Że snapy są bardzo inwazyjne, że snapy są zamknięte. I oni pokazali wiadomo który palec deweloperzy Minta i powiedzieli: nie ma snapa, koniec, nie ma możliwości używania snapa w Mincie, oficjalnie przynajmniej. Pod filmem będzie info, tu też na stronce jest info, jak to można sobie teoretycznie włączyć, tak? Ale normalnie z góry, po prostu tak na dzień dobry, na starcie nie ma możliwości używania snapd na Mincie. Kolejna rzecz, która się tutaj stała, nie ma wersji 32-bitowych. Skończyły się, nie ma, po prostu nie ma. Jako że ten Mint bazuje sobie oczywiście na Ubuntu 20.04 LTS, to oznacza również 5 lat wsparcia, tak? Ale oznacza to również, że nie ma możliwości instalacji 32 bity. Jeżeli ktoś ma komputer 32 bity, to niestety zostaje mu zostać na 19.3, ewentualnie przenieść się na Linux Mint Debian Edition, które wspiera 32 bit nadal. Natomiast tutaj takiej możliwości już nie ma. To są, można powiedzieć, rzeczy takie najważniejsze na start. Tu macie informację o systemie. Proszę bardzo, się to prezentuje. Mam nadzieję, że tam w miarę wszystko ładnie widać. I5 6600 na 3,3 GHz, niekręcony, kernel 5.4.0, 4.6, tak jak mówiłem, Cinnamon, 750 Ti. Sterowniki standardowo instalują się zwykłe, Nouveau, ale idziemy sobie tutaj i wpisujemy sobie na przykład sterowniki, tak. Mamy menedżer sterowników, odpalamy go ładnie.
Ja nie miałem najmniejszych problemów, żeby mi się sterowniki zaktualizowały do 440 NVIDIA same. Po prostu klikasz, dziękuję, to wszystko. I to normalnie, że tak powiem, chodzi. Proszę bardzo, tutaj zalecane sobie kliknąłem. Wszystko chodzi pięknie, nic się nie wali. Teledyski wszystko działają, filmy, nagrywanie z OBS-a również bez problemu. To tak z grubsza, tak? Teraz tak, ekran powitania. Tu jest też kilka nowych rzeczy. I zobaczmy sobie tak. Po pierwsze, pierwsze kroki. Proszę bardzo, tu już jest dość spora zmiana. Myślę, że to będzie ładniej wyglądało w ten sposób, niż takie rozjechane na całym ekranie. W każdym razie, tu możecie sobie wybrać dominujący kolor w mincie. Na przykład taki chcemy, albo chcemy taki, albo chcemy brązowy, albo chcemy, nie wiem, taki, albo chcemy zielony, coś ale wiadomo jakie Manjaro na przykład, tak. Ja sobie wezmę taki bardziej tego rodzaju. Druga rzecz, przełącznik. Mamy jasno, hurra! Mamy ciemno, hurra! Przełącznik, bardzo fajnie zrobione, sympatycznie. Nigdzie nie trzeba grzebać się, pierdzielić i tak dalej. Poza tym jest tu program, bodajże on się Red coś tam nazywa. Do ściemniania, znaczy do wyłączania niebieskiego światła w ekranie. Jest taka możliwość bez problemu. Układ możemy sobie tutaj paneli zmieniać. Proszę bardzo, jest tradycyjny. On nam się włącza od razu, co jest bardzo fajne i tu działa od razu, proszę. Albo taki, można powiedzieć, tutaj włączamy sobie tryb nowoczesny, wygląda to w ten sposób, tak? Standardowo zapraszam wszystkich nowych użytkowników. System migawek włączyć, sterowniki na NVIDIA, owszem. Intel i AMD, wiadomo, od kopa wszystko ładnie chodzi, nie ma problemów. Aktualizację oczywiście zrobić. Przeglądnąć sobie można na przykład ustawienia systemowe, tak? Zapoznaj się. Jak kolorystyka ci nie pasuje, zmień sobie. Nie wiem, coś tam sobie chcesz pozmieniać dodatkowo. Naprawdę tutaj Cinnamon potrafi na wiele, wiele, wiele fajnych rzeczy. Różne animacje, nie animacje, nie trzeba żadnych kompisów dodawać. Oczywiście, jak mam nadzieję, widać dobrze, tutaj działa bez problemu VSync. Również można sobie oczywiście motywy tutaj pozmieniać, ramki, wszystko jest do zmiany. Można z tego nawet dziesiątkę, siódemkę zrobić, co wam się żywnie podoba. Zresztą pokazywałem, jak to się robi, po co się robi i na co się robi w innych filmach, tak? Zapraszam do playlist, które są, jest 40 playlist na kanale. A widziałem, że nikt tego nie ogląda. Ja nie wiem dlaczego, tam naprawdę kupę fajnych filmów macie. Ustawienia, aktywne narożniki, tu się wszystko praktycznie nie pozmieniało. Rzeczy są standardowe. Ustawienia NVIDII, odpala się serwerek, jak widać, można sobie tutaj zobaczyć.
To nam wyłącz, niepotrzebne. Tak, mi się myszka psuje, sorry, kurde, dlatego mi się parę razy odpaliło. I teraz mamy tak, proszę bardzo, informacje o profilach, temperaturki. Za to można kochać, kurde, 750 Ti. Temperatura 37, w stresie osiąga 50. Bajka, naprawdę jest po prostu potęga. Ja wiem, że to starość, ale karta jest super. Jak widzicie, NVIDIA sobie normalnie tutaj pracuje na najnowszych możliwych, że tak powiem, sterownikach. Jest jak najbardziej w porządku. Można myszkę wszystko dostosować. Jest obsługa tabletów graficznych, tak? Zarządzanie energią, czyli również laptopy nie będą tutaj zbytnio poszkodowane. Chociaż trzeba pamiętać o tym, że Cinnamon jednak swoje z karty graficznej bierze, bo bierze po prostu akcelerację, wszystko tu jest, że to powiem, robione, można powiedzieć, sprzętowo, tak? Dlatego jest ładnie, płynnie, ale mimo wszystko jednak troszeczkę energii na to sobie pójdzie. Tutaj już mamy zaporę sieciową, menedżer oprogramowania, można sobie skorzystać, taki fajny sklepik ich, tak? Jak mówiłem, nie ma tutaj snapd, obsługa Flatpaka jest standardowo wyłączona, ale Flatpaka można sobie bez problemu na myszkę włączyć. Oprogramowanie jest świeżutkie, dodać dodatkowe repozytoria również sobie można, więc naprawdę się tutaj bardzo, bardzo przyjemnie pracuje. Dokumentacja również jest, informacja o funkcjach, wszystko tutaj, że tak powiem, oczywiście mamy. Teraz rzeczy, powiedzmy, bardziej sprzętowych, tak, do których ja lubię sobie przechodzić. Pokażę wam, pokaż kotku, co masz w środku, tak? To mamy tak, tylko proszę pamiętać, że tutaj sobie chodzi o OBS. OBS idzie oczywiście po NDI, tak, proszę sobie zobaczyć. Czyli on tu nic nie nagrywa, on to wszystko wysyła do mojego głównego kompa, który teoretycznie, mam nadzieję, to nagrywa, jak nie, to się potnę, bo fajny materiał mi się wyszykował. W każdym razie 900 MB zajęte. Super, dla mnie bomba. Przy odpalonym OBS-ie tak malutko jest jak najbardziej w porządku. Jak widzicie, tutaj jest ciekawa ikonka, mianowicie mam Bluetooth. W tym kompie dodatkowym, który sobie tutaj stoi, tak, jest odpalone po prostu coś takiego. Mam taką kartę na PCI, to jest karta Wi-Fi i karta Bluetooth w jednym. To jest intelowska karta 9260 chyba się to nazywa, tak. I ona działa, bez problemu jest wykryta. Proszę bardzo, AC, bo to jest karta AC. Sprawdzałem, zapierdziela równiutko, kurde, około 400-500 megabitów idzie, więc po prostu bomba. Bluetooth również działa, się bez najmniejszego problemu można połączyć, włączyć, więc jest naprawdę fajnie. Sterowniki intelowskie oczywiście wiadomo, że sobie wszystko ładnie po prostu bez problemu najmniejszego pracuje, tak? Co mamy tutaj dalej? Mieliśmy się zająć jeszcze bardziej tym. Kernel, to pokażemy wam tak. Uname -ar. 54026, tak, oczywiście oparte o Ubuntu, standard. Zajętość dyskowa. Prezentuje się, no jest tego troszeczkę, bo jest 8,3 GB.
Ale z drugiej strony, no to wiadomo, że no ładne musi swoje wziąć, tak? Jest tutaj sporo rzeczy, aplikacji poinstalowanych standardowo, do których właśnie sobie tutaj przeglądu przejdziemy. Do obsługi archiwów, archiwa, <laughs> czcionki, dyski, do dysk wszystkich, listowania wszystkich dysków, które mamy w systemie, edytory tekstu, Gnote, podstawowe rzeczy, Redshift, to jest właśnie ten program do dostosowywania temperaturki, że tak powiem, barwowej, tak? To jest ten Warpinator, o którym robiłem już wcześniej film. Tak jak mówiłem, on w tej chwili działa tylko na Mincie, ewentualnie na archo podobnych rzeczach, bez problemu. To do reszty niestety trzeba mocno kombinować, tak? Mam nadzieję, że to deweloperzy sobie po prostu poprawią. Jak widać, tutaj się niewiele zmieniło naprawdę. LibreOffice jest w wersji najnowszej. Jak widzicie, bardzo fajnie to pracuje, no bo na dysku SSD jest postawionym. A data 920p chyba. Ona już ma ze 2 lata, ale bardzo fajnie, naprawdę bez najmniejszego problemu sobie ten temat pracuje. Jest wszystko spolszczone. Tutaj nie trzeba dogrywać żadnych nie wiadomo jakich rzeczy, tak? Ponieważ wszystko działa, można powiedzieć, od kopa. Wszystko mamy tutaj przedstawione, tak? Co jedziemy dalej? Celluloid, filmy, OBS ja zainstalowałem dodatkowo, MPVK, VC Player też jest zainstalowany dodatkowo, ponieważ instaluję go sobie jako zależność OBS, tak? Z grafiki mamy Pix, jakiś program do rysunków, proste narzędzie do rysowania. Takie bajki, tak? Coś la MS Paint czy coś takiego, jak tam się to teraz nazywa, nie mam pojęcia. W każdym razie tego rodzaju rzeczy są. System, jak widzicie, jest bardzo responsywny. To nie jest najnowszy procesor, to jest tylko 4 rdzenie na 4 wątki. 3, 2 albo 3, 4 GHz. Tam wiadomo, że turbo jest, ale to pomijajmy. Jak widzicie, pracuje to naprawdę bardzo fajnie, tak? Więc jeżeli macie starszy sprzęt, ale tak jak mówiłem wcześniej, on musi obsługiwać 64 bity, bo inaczej niestety tego nie zainstalujecie. To bez problemu sobie Cinnamona można postawić, tak? On tego sprzętu nie zarżnie. To możecie sobie zobaczyć zresztą tutaj, jak to się prezentuje. Tak jak mówię, OBS bierze około 20% na cały czas stałe, 18-20%. On sobie bierze, to wysyła do komputera hosta, który mi to nagrywa. Więc jak widzicie, jest naprawdę jak najbardziej w porządku. Szybko, miło i przyjemne. Ja korzystam z tego już chyba ze 3 czy albo 4 godziny, bo sobie różne rzeczy tutaj dostosowuję, testuję i tak dalej. Żadnych problemów, nic się nie zwiesza, nie ma żadnego zgłaszania błędów, żadnego zgłaszania nie wiadomo jakichś kurde problemów. No tu są aktualizacje, można je sobie zrobić, ja w tej chwili na razie nie będę robił, no bo nie chcę tutaj dowalać sprzętu, tak, bo to nie ma, myślę, najmniejszego sensu.
Można je sobie po prostu zainstalować później, tak? Jak najbardziej. Oczywiście ustawienia, administracja, wszystko tutaj bardzo ładnie sobie chodzi. Kiedyś testowałem 19.3 czy 19 nawet na AMD-ku, dlatego że na AMD bez problemu również ten system pracuje. Więc możecie się spokojnie na to, że tak powiem, załapać, tak? Jeżeli chodzi tak, popatrzcie, tak wygląda uruchamianie Firefoxa. To bomba, dla mnie naprawdę jest ok. Jest 16 GB RAMu, no ale wiadomo, że no... Coś nam się przycięło. O! O! Chyba że ja coś zepsułem. Nie, przycięło się. No dobra, no Linux nie jest doskonały, przycięło się. Jak widzicie, chodzi, jest jak najbardziej w porządeczku. Zobaczmy sobie, jak YouTube się na przykład prezentuje, tak? Nasz kochany, piękny, wspaniały YouTube. Działa bez najmniejszego problemu, nie będę wam tu nic puszczał, no bo wiadomo, jak to wygląda. Chociaż mogę spróbować, może mi za to nie zamkną. 4K 60 fps. Spróbuję wam pokazać jakiś taki... Albo Costa Rica, bo to fajnie wygląda. O, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje w praktyce, tak? Tutaj jest sporo niestety wideo zastrzeżonych, więc być może mi to YouTube zbanuje. No nic, zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczmy sobie na wydajność systemową. No w tej chwili obciążenie jest minimalne, ale to idzie w zwykłym tym. To jest zwykły HD chyba, tak, HD 60 fps-ów. Dajmy sobie 4K. A i to już zaczyna myśleć. Ale popatrzcie się, mam nagrywanie cały czas. Obciążenie proca skoczyło do prawie 100%, tak? Ale działa, idzie, idzie. Powiększymy sobie na pełny ekran, mam nadzieję, że tutaj... A teraz już zaczyna przycinać, no niestety nie wyrabia, sorry, tak? Ale i tak myślę, że nie jest źle. Nagrywanie, odtwarzanie, teoretycznie jest to 4K. Popatrzcie się, jak to idzie. Ja naprawdę jest ok, bo tak jak mówię, czterordzeniowy procek, który wysyła to wszystko, tak, przez NDI. Odtwarzanie 4K można powiedzieć. Display jest 1900, ale sam obraz idzie 4K jest przetwarzany. Więc myślę, że jest jak najbardziej po prostu w porządku, tak? Bardzo ładna jakość obrazu, można sobie, jak widać na tym sprzęcie, bez problemu pracować. Netflixa nie mam, nie używam, więc niestety nie pokażę, jak to działa. Ale oczywiście jest powiedziane, że działa. Więc jeżeli działa, to po prostu większych problemów tutaj, myślę, nie będzie. Menedżer plików, każdy wie, jak wygląda. Z Nemo czy Nautilus? Chyba Nemo. Nemo, oczywiście, że to jest ten Nemo, wspaniały, cudowny Nemo. Jak widzicie, kolorki są zmienione, bo ja sobie zmieniłem trochę.
Bez problemu każdy sobie tutaj w tym systemie po prostu poradzi. Jeżeli chodzi o tapetki, gdzie tutaj mamy zmień tło pulpitu, tak, to tutaj niestety w Mincie jest standardowo, tak, szaro, buro i ponuro. W ogóle ten wygląd Minta jest taki od iluś lat, dokładnie taki sam. Jedni go lubią, inni nie. Wiadomo, że można sobie to dostosować, tak, żeby to miało jakieś bardziej ręce i nogi. Ale mimo wszystko, no, szaro i czarno, tak? No bo to jest Mint po prostu, ale wystarczy dodać jakąś fajną tapetkę na przykład. I powinno być od razu bardziej troszeczkę, że tak powiem, kolorowo, tak? Niż takie ciężkie klimaty. Jak widzicie, chodzi tutaj elegancko, żadnych cięć nie ma w tym filmie. Wszystko pracuje sobie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Warto się z tym zapoznać. Jest tutaj Steam, można różne rzeczy poinstalować, chodzą wszystkie gry. Najnowsza wersja oczywiście 20, jak mówiłem, wersja pełna, stabilna już tak, działająca. I wsparcie macie przez 5 lat gwarantowane tego wszystkiego. Więc myślę, że warto. Jak widzicie, naprawdę jest w porządku. Zachowanie tego systemu jest jak najbardziej pozytywne. Ja jestem bardzo zadowolony. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony, pozytywnie zaskoczony. Co prawda, no ta wojna, tak, te takie przepychanki, kurde, no to one nie wpływają dobrze. Bo mimo wszystko ja również na Ubuntu nie przepadam za snapami, ale niestety parę rzeczy ze snapa muszę mieć po prostu, bo nie ma ich gdzie indziej, nie ma, po prostu nie istnieją, są tylko w snapie. No więc trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Teoretycznie macie tutaj wybór, tak? Czyli możecie sobie go doinstalować albo i nie, ale takie blokowanie, no to... No nie wiem, nie mi to oceniać, tak? Tak postanowili deweloperzy. Tak to po prostu wygląda. Flatpaka możecie sobie, tak jak mówiłem, doinstalować. No i de facto chyba tyle. Myślę, że nie ma co więcej przedłużać. Jak najbardziej możecie sobie spróbować zainstalować to. Tak jak mówiłem, 64 bity tylko i wyłącznie 64 bity. Minimum 2 GB pamięci RAM. To jest naprawdę minimum. Na dysku to zajmuje 9 GB, no to tak z 15 by się przydało, żeby był jakiś tam zapas do kompilacji, czy do tempów różnego rodzaju, tak, do plików tymczasowych i tak dalej. No i co? I tyle. Po prostu brać, używać, cieszyć się, że jest nowa wersja, fajna. Jak ktoś przechodzi w ogóle całkowicie na przykład z Windowsa czy z innego systemu, będzie tutaj naprawdę czuł się w porządku. Może nie jak w domu, bo wiadomo, że to jest inaczej i nigdy to nie będzie Windowsem, ale jest podobnie, naprawdę jest podobnie, jest po polsku, jest sympatycznie, jest dużo programowania. Można sobie po prostu różne rzeczy tutaj oczywiście robić bez najmniejszych problemów.
I tyle. Duże polskie forum, polecam, forum Mint, Linux, forum linuxmint.pl, coś takiego, przepraszam, zawaliłem, chciałem za ten polecić, dowaliłem znowu pod filmem, będziecie mieli forum, polskie forum Linux Mint jest olbrzymie, fajne chłopaki tam siedzą, dużo wsparcia macie, jeżeli coś by się ewentualnie działo, tak, to uderzać od razu polskie forum Minta jak najbardziej i tyle, brać, używać i się cieszyć, po prostu. Tyle, moje słoneczka, że tak powiem, tak? To co? Świat Linuksa pozdrawia cieplutko, zapraszam do... Pod filmem możecie sobie zobaczyć coś tam, co chcecie, poczytać, zobaczyć specyfikacje kompów, na których to było odpalone ewentualnie, tak? I tyle. I co? Do następnego filmu. Postaram się zrobić jakoś jak najszybciej. Coś fajnego, sensownego na pewno będzie. I co? Miłego używania Minta 20. Pa, pa! Cześć!